Hej, hej. Jedziemy jeszcze raz do tych ogrodniczych, bo tam są po przeciwnej stronie wzdłuż tej ulicy okazuje się, że jeszcze kilka takich sadowniczych, takich um, tych ogrodniczych sklepów takich wiecie, wypasionych jakby kwiaciarni, nie? Także jedziemy jeszcze raz, bo nie mogę się powstrzymać, żeby tam z drugiej strony też widziałem jakieś piękne rośliny, nie? Także trzeba to odwiedzić i jednocześnie wam pokazać, nie, co tam mają ciekawego. Tyle czy jest, czasu trzeba czekać, no. Już bym był dawno z powrotem, podejrzewam. O, idzie. Ja już bym był dawno z powrotem. Tyle czasu. Jeszcze sąsiadeczkę spotkałam, A, no, sąsiadki, plotki Dziwamia ja. A ja tutaj siedzę i czekam pół godziny. Jedziemy. No, masakra. Tą palmę biorę dzisiaj. How much cost this palm trees? Eee. This bigger. No, i jak nie? W doniczce, zobacz. Nie. Yeah. A ja! <laughs> trzeba babcie zawołać. Sam nie podejmie decyzji, ile kosztuje ta palma, nie? <laughs> o, tu jest Waszyngtonia, zobacz. Zobacz, tu jest Anka, zobacz, tu jest Waszyngtonia w Don... Widzę, widzę. No. Tu jest e, Waszyngtonia, ale to jest Filifera. To nie jest e, Robusta, to jest Filifera. Bo nie ma ciemnych, brązowych ogonków, nie? Filifera. Ale ta palma z tyłu, właśnie ciekawy. Ile to kosztuje? No. dolar <laughs> Aha przyjdzie. Zaraz przyjdzie wujek i powie cenę. Idzie wujek. Wujek wam, a dałę. 6? Yeah. How much cost this? Ach, jaki podjarany. No Ale przecież ja jej na balkon nie wezmę, nie? Bo przecież to by trzeba było. Sztaplarkę dźwig za Dopie, dopiero by się właściciel zdziwił co I przyjechał z taką palmą na pacę <laughs> Powiedział, co ten tu rzeźbi teraz? O, cała rodzina się zjechała, żeby ustalić cenę, no tak. A, 450. Aha, no to widzicie, no to kawał palmy i kawał ceny, to idziemy zobaczyć dalej. Idziemy zobaczyć 450 dolców? O tu też jest. This jest Washingtonia Philifera. This jest Philifera Washingtonia. I co tam zobaczyłaś fajnego? Choinkę? Nie, <laughs> nie. Bogenbilię. są bougainvillea. Są bougainvillea? Nie, cho choinki niekoniecznie. Bougainvillea, ale to jest jednokolorowa. Jednokolorowa, nie? Co? A, cukiereczka dała, tak? Dostała dziewczynka cukiereczka Okuń. O, jeszcze nie umie, wstydzi się, dobra Jeszcze się nauczy, no Nie, cho na choinkę nie... Nie mogę patrzeć na choinki, bo mi się źle kojarzy z jakimś śniegiem Ale chodźcie tutaj, dalej Ale piękne juki. No i to. I to tutaj. Słuchajcie, ta palma kosztuje 35 dolarów, nie? I to z tyłu tak samo, nie? 35 dolców, ty. Przecież... Grzech nie wziąć. No przecież jak ja bym miał ogródek, słuchajcie, tu wiesz, co to by się działo, nie? A zobacz tu. Ty wiesz, jaki to byłby ogród, nie? Ty wiesz, co ja bym zrobił w tym ogrodzie? Kurde, no. Mistrzostwa. Aha, to są jakieś drzewa owocowe. A gdzie widziałaś bugiemwilię? Zobaczcie, ile sadzonek, nie? Oleander, Hola, dobrze mówię? Yeah. A, bo po kmersku to inaczej brzmi, okej, okay, okej. Okay. To inaczej mamy, tam draceny. No, to oni mają swoje tutaj nazwy, nie? Ale wygląda... Chociaż nie. Chociaż... A może? Dobra, sprawdzę później i napiszę. Tu mamy owocowe drzewka, tu też pełno sadzonek. Tu są te kolorowe, drobne, te niskopienne kwiatki. To można właśnie jako klomp zastosować. No i, i kokonat, nie? Palmy kokosowe z orzeszka. No ale tu, tu z orzecha pewnie wykiełkuje. Tylko trzeba dobrze namoczyć orzech. Jak dobrze namoczymy, chyba z dwa tygodnie wysoka temperatura i namoczony wtedy kiłkuje, nie? Orze. Ale tych. O tu jaka, zobacz, drobna. No, tutaj to mnie zaskakują, nie? Tu kurcze połowy nie znam tych nazw, tych kwiatów, nie? No, tu jest to pospolite. Kroton, różne odmiany. No to jest ta jak tam była, nie? To jest ta sama. Tam masz no. dracem zobacz ile. Nie, nie dracem, tylko tych krotonu zobacz ile odmian. To miało, to są te właśnie tak jak na Dominikanie, zobacz. Ale pokręcone liście, po nie? Tak, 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 to dużo. Ja bym, ja ja bym sadził. Ja bym sadził te wyższe, nie? Te większe, a ty byś te drobne tam dookoła ładnie. Ale mają pełno tych kwiatów, kurcze, I już taka większa nawet kokosowa. Nawet większa kokosowa. A this how much? Dolar? Kokonat. Kokonat, ja. Yeah. 110 dolarów. 110 dolców, ty. Słuchajcie. W Polsce za tą palmę. W piątkę, szóstkę. Wiesz. Coś pięknego. Jak nie lepiej. Znam strony na Facebooku. No i na internecie, nie? Że takie są przebitki, że się w głowie nie mieści. No ale to wiadomo, trzeba większa ilość. I nie jest tak odległy, nie? Tylko oni ściągają tak najdalej, to chyba Hiszpania. No tu też, no rajskie kwiaty, no rajskie kwiaty a z tyłu kokos, kokosowe, nie? Ty zobacz, dwukolorowa. Tu mamy bogieńwilie, ale dwukolorową. Szkoda, że nie, że nie, pięciokolorowa właśnie, nie. No i ta palma, ty zobacz, no widzisz nie? Nie mogę na to patrzeć. Na patrz. a tam są z tyłu, tam są z tyłu. Czekaj, bo tu coś lata takiego dużego, nie wiadomo, czy tu. Nie, upierdzieliło. nie, bo tu coś lata, kurde, to jest jakiś pająk. Można tu przejść? Kurde, że mi tu nic nie pierdzieliło, kurde, bo tu też jest. Ale tu busz jest, wiesz, busz. A, tam jest. Normalnie dżungla tu jest, kurde. Aha, tu jakieś owocowe. Co to, tu taki puszek jest? Skrzyp. O, i masz. Widzisz z kokosa, nie? Ale Aha. już nie ma kokoska, już po, po wyciągali, już rosną. A tu jest ten. Bananek, nie? Bananek to, to bez sensu kupować, to wyrwać. No, wyrwać. Wyrwać z i... Ale to też nie jest bananowiec, to jest wachlarzowa. No, to też nie jest banana. Ba banana to każdy sobie wie, wiecie, nie? Wychoduje. A this? How much? 3-5 dolar maybe Ej dollar Ej dolar Aha, no to tak. Ale dosyć dużo ta kokosowa. Ale gdzie to na kokosową to nie ma... Miejsca! <grywa> Przedzierać je przez tę dżunglę tu Łomaczcie Ale to Kamera gorąca. No bo Genwilja fajnie, tylko że kurczę jeszcze... Aha, tam jesteś... Jesteś już... finish. Jest, finish. A, aha. Także zobaczcie jaki to jest ogrom, nie? Jest... 300 metrów, nie? 300 metrów wzdłuż ulicy, nie? I tu jeszcze w głąb. Ale masa, nie? Od malutkich sadzonek. No ale to trzeba kupować małe i cieszyć się tym wzrostem, nie? A nie tam ogromne. Wiadomo, że jakby było ogór to by trzeba było kupić jakieś ze dwa akcenty, trzy yy, większe, nie? Ale też nie za duże. Niech to oko cieszy jak rośnie, nie? A reszta dookoła takie maleństwa. I... I po prostu pielęgnować to i cieszyć się, oglądać, nie? Codziennie wzrost, jak to wszystko, jak to wszystko tutaj rośnie. Masakra, nie? Jak nie ma żadnego takiego okresu wegetacji za długo, bo jest ciepło. No to jest to jest bajka, to rośnie cały czas. No, no te juki, nie wiem, zapomniałem czy to jest glorioza, czy to jest. Sprawdzę później. Ale chyba juka albo faksoniata. Teraz nie jestem pewny, bo jest tyle tych nazw, że. Aha, tutaj stoi nasz motorczyk, czyli musimy iść tu dalej. Nie? To jest ogrom, no. te, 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 te szable, ale to mi się nie podobał, to już człowiek oglądał od dzieciństwa. Te. Aha, i tutaj już goniczki, ale tu też fajnie, zobaczcie, jak można sobie klombik zrobić. Jest kilka sadzonek, posadzonych w jedną w jedną doniczkę, nie, i tak fajnie, bo jest fajnie roz... rozgałęziony na górę, nie, i nie trzeba dużo, z... tylko na dole klombik sobie jakiś zrobić z jakichś kolorowych kwiatów i elegancko, no, tak też sadzą właśnie grupami, bo jedna to trochę, tym bardziej, czy, tym bardziej, areka, areka jest taka dosyć smukła, jedno wąska palma, nie, także ona ładnie się prezentuje, jak jest właśnie w takiej, w takiej grupce, nie, palm. Tutaj mamy dużą palmę sabalową To jest duża palma sabalowa Coś pięknego no to można by było takie kompozycje ładne zrobić Tutaj też, w jednej doniczce grupka arek. Tutaj zobaczcie jaka piękna dracena też, nie? Z, z, kilka, z kilku pni. Tak. tak. No tutaj mamy plumerię standard, ale te szkodniki to nawet tutaj ją wciągają, nie? Te przędziorki, Kurczę, jakie one są zniszczone przez te, przez te przędziory. I wełnowiec tam też jest, widzę. A tu wyłania się nam jedyna niebieskawa palma, wismarska Nubilis. Piękna. Kurczę, zobaczcie, jaki nie... Ona ma niebieski odcień. Nie? Prawie jest. To jest prawie nie wiem, czy to kamera odda. Ona jest prawie niebieska. Ma ten osad taki. Niezielone liście, tylko takie niebieskawe. Więc to będzie widać. Nawet pień jest taki też jaśniejszy. nie? po słońce. To będzie najbardziej tu widać to między tymi innymi Niebieskawa Ja to jestem oszołomiony, ale jedziemy jeszcze dalej, bo tam jest też coś ciekawego widziałem, także jedziemy jeszcze dalej kawałek No i mamy Tak, Betel nad Palm Mały pióropusz, ale taki gęsty nie i ten pień Pien jest bardzo efektowny, nie? Jak bambus. Coś pięknego. Tutaj widać zaczyna wypuszczać już pęd. I tu będzie kwiat. Z tego będzie kwiat i później te nasiona całe, nie? Betel nad Palma betelowa. Zobaczcie tu mnóstwo na ten jakiś klombik, nie? Kolorowych kwiatów. Ja piernicę. I to nawet skrzydło kwiat. Ale trochę mu tutaj, tu chyba mu coś nie pasi. skrzygłofiat lubi dużo cienia, nie? Także, o tam dalej też, no. Kujże, ale, mo... ale bym tu namieszał, słuchajcie. No coś pięknego, znowu, znowu inny gatunek krotony. Tam... ale mają tutaj tych sadzonek. Zatrzęsienie, to szeflera? Nie, to nie szeflera, to co ten na pla... Pięknie. No po prostu coś pięknego tutaj z tyłu też tych dracen pełno te nasze pnącza no i faler orchidei nie purpurowy kurcz i zobaczcie te orchideje nie purpurowe i z tyłu jaki kontrast nie z tą palmą betelową nie wiem co ja mam tu co ja mam wyrzeźbić, co dziewczynka powie, co ja mam zrobić, który kwiatek wybrać? To jest też piękne. To jest też piękne. Pamiętam, miałem w Polsce, nie, ale bardzo słabo. Bardzo słabo. Jeden liść wychodził, reszta wszystko od razu czarniała, nie? Także no niektóre naprawdę nie nadają się, nie? Niektóre się nie nadają, nie? Do uprawy. O, i mamy i mamy orchideje Dobaczcie, przepiękny następny ogrodniczy, nie? O mój ty panie Co za kolory, słuchajcie Nie wiem, tego kamera tak nie oddaje, nie? Ale to jest To chyba nie ma nigdzie takich kolorów, kwiatów, jak w tych krajach tropikalnych, nie? O tu zaczyna dopiero coś piknąć nie ma takich kolorów nigdzie, nie? Taka soczysta, soczysta ta zieleń i te... I te kolory są takie wyraziste, nie, że Nie wiem, kurcze, co tu zrobić? Ja najchętniej to tu kupił połowę tego.. Połowę tego ogrodniczego, zobaczcie, nie? Jakie kolory, no. O ma się Tam taki fikus czerwony. Z daleka, nie wiem czy to widać, że tu wejdę, żeby mi się tutaj na... Nie wpieprzył gdzieś do jakiegoś rowu. no, tu widać. Fikus czerwony. Też takie sadzonki. Z 80 cm, nie? Doniczki ozdobne. Przy okazji o tamte orchideje. Jakie orchidej? Jaki kolor? Przejdę z tamtej strony. Jakie kolory? purpurowe, nie? Coś fantastyczne, A tu jakieś takie ozdóbki, o. papuszki, orchideje, no to, to jest klimat dla tych roślin, no niestety. Niektórzy, yy, pamiętam, że kiedyś gdzieś w jakichś komentarzach na jakiejś takiej stronie z roślinami, że dużo problemów z tymi orchidejami, bo tak, bo to jest przywiezione, wiecie, na faszerowane Tymi witaminami, nie, tymi dopalaczami, zafaszerowane są naprawdę te rośliny sprowadzane i one przez chwilę będą stały, tydzień, dwa, trzy, nie? Ale jak tylko weźmiecie do domu, to zaczną biednieć, no bo to jest wszystko chemia, nie? To utrzymuje... Tutaj jest to wszystko naturalne. No nie, na siłę niektóre rośliny sprowadzają, których nie można utrzymać w naszym klimacie, no ale... No niestety i się nie utrzyma nie? niektórych, ale... Próbują, no próbują na siłę coś robić, ale szkoda tych roślin Bo nie, niektórych rzeczy nie przeskoczymy Potrzebują takie warunki, tak jak rafa koralowa, nie? W akwarium napędzają, napędzają, że można, tak? Można rafę koralową utrzymać w domu. Przez pierwsze dwa lata jest fajnie, a później zaczynają się schody i można lać, sypać wianki i będzie tylko gorzej. To nie, to jest przeciwieństwo słodkowodnego, że zakładamy akwarium słodkowodne i na początku jest tak niekoniecznie, nie, ten, ten system, to wszystko, a dopiero z czasem zaczyna się wszystko normować, bo w akwarium morskim jest zupełnie odwrotnie. Też nie jest na dłuższą skalę dłuższą, ale w się ładuje, ładuje, nie, i później restart i zbiornik od nowa, a pieniążki ktoś kasuje, a na siłę się próbuje utrzymać i powiedzieć, że można, nie, tylko trzeba kupić jeszcze to, jeszcze taki nawóz, jeszcze taki uzdatniacz. Ci, co tak już są zagłębieni w tym, to, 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 to nie dadzą się w bambuko zrobić. Patrzcie, <gryw> jaka duża juka. Ogromna też, potężna. Pień. A, tam ma chyba dwa, nie, trzy pnie nawet. No i te orchideje. Hmm. O, tu też są te palemki wachlarzowe, nie? Excuse me, how much? How much cost this palm? Michał, trzeba zawołać. Tomtik, tomtron. Tomtik. Odraceny. To też jest jakieś. Paprotki nawet zobaczcie. Ale paprotki biedne, one nie lubią takiego klimatu za bardzo. A tu koło tych palemek wachlażowych, Gifiembafia. Segui, segui, czyli jakoś Seguin. tak się segui. Tak jakoś się wymawiało, pamiętam no. Ale to jest rzadki, rzadka odmiana Dichenbachi, nie? Bo ona się chyba tylko tutaj tak Bardzo, tak, ale bardzo jest dużo, dużo odmian. U nas przecież na, na tej na klatce schodowej Dichenbachi też rośnie, nie? Tak. Chodź zobaczymy tam dalej. Zobaczcie jaki oni mają tu świetny klimat. Wilgotno. Ale dookoła nie są otoczeni normalnie tymi, tymi sadzonkami, tymi wszystkimi roślinami, nie? Szczepki, sadzonki, zobaczcie. No mnóstwo tu jest, jaki tu jest klimat. Anka. Coś pięknego. Zobacz, jaki tu jest klimat tych, tych roślin. O, o kirelejson. No coś wspaniałego. To ja nie wiem, gdzie ja mam, gdzie mam się patrzeć, słuchaj. Drugi dzień. Pierwszy raz byliśmy w takim mniejszym. Teraz jesteśmy w takim większym ogrodniczym. Nie wiem, ciśnienie podeszło. Będę musiał chyba kaptopil pod język. Chyba trzeba będzie kaptopil pod język wiązła. Ciśnienie podeszło. Anka! Ty, ale balkon mamy dosyć duży, nie? W sumie. Ja zwariuję, tutaj. No i tu znowu te dwie palmy, nie? kurczę, 50 dolarów, Naprawdę? Mówię, no co tu ode... Co tu odwalić? Co by tu... Hm? Tyle różnych sadzonek. Je, no i to jest właśnie, i to jest właśnie to, nie? Ta palma, ona dużo miejsca nie zajmuje. Mały, wa, mały ma pióropusz u góry, nie? Tak jak gdzie indziej, to gdzieś tam o, o, o ścianę, gdzieś tam o płot. A to ma mały pióropusz, ale taki gęsty. Ale najważniejsze jest to, słuchajcie, nie? No pień jest gruby, jak ona by miała, nie wiadomo, z, wiecie, u góry koronę z 5 metrów, nie? I ten pień naprawdę robi robotę, nie? Pień jest bambusowy, cykas, no. Ale mi chodziło o to, przecież to kosztuje tu. To pamiętam, że to tam kosztowało chyba 16 dolarów. No tu jest jeszcze mała. Ale wystarczy, przecież to urośnie, przecież to kurczę. Jest. Ile tego tutaj mają, nie? Nie wiem, czy tam dalej iść, czy to ja, Bo ja nie mam przy sobie leków na ciśnienie. Przejechać, przejechać do domu. Anka, ratuj! Może, może widzowie mi pod choinkę kupią jakąś palemkę? <laughs> tylko nie taką trzymetrową, nie, bo przecież sąsiedzi się zdziwią. <laughs> jest i, jest w ale czerwona tylko. Ja pier... No tu one stoją, nie, zobaczcie. To jest właśnie to, o czym mówię, nie. Mało miejsca zajmują, a bardzo dekoracyjne są, nie? Szczególnie te pnie. No mało miejsca. To przed, przed wejściem na przykład przed domem, no to przed drzwiami. Z jednej strony jedna, z drugiej strony druga, nie? I na przykład na dole... I na dole, nie? Bogenwillia dookoła właśnie, wielok, wielokolorowa, nie? No, mistrzostwo świata to by było, nie? Tylko się tym zająć, ładnie przyciąć, pielęgnować i coś fantastycznego słuchajcie. No ja bym miał co tutaj robić, nie? Ja bym miał to Tu jest gęsta ta buglinwilia Kurczę, dopiero chyba zakwitła Ale kolory Szał pędzla normalnie Trzymaliśmy się przy następnym i Janka poszła zobaczyć Jakie są kolory Bugienvillii? Nie ma wielo... pięciokolorowej, nie? Trzy Trzy kolory max, tak? Właśnie, ciężko je zastrzelić, nie? Ale jaki tam duży kroton widzę Tu Sabal Minor, dwie mniejsze palmy No i Bugienvillia purpurowa z przodu, nie? Ale to już dobra następnym razem, bo tam w głębi nic nie ma, nie? Zobacz Może w głębi bardziej coś tam się pojawi znowu cudownego ja się boję, jakbym ja się tutaj nie, nie zachwycił za bardzo tymi kwiatami. Jakie ogromne krotony tam są drzewiaste.